No dzień dobry, jesteśmy we Wrocławiu. Jakąś godzinkę temu odebraliśmy moje nowe auto, które stoi tam w tle, widać żółty kolor. I nagrywamy sobie reakcje youtuberów. Poza tym przypominam, że filmy są codziennie o czternastej zero zero, dlatego warto między innymi subskrybować ten kanał. Ogólnie samochód jest na dotarciu, także nie będzie reakcji na przyspieszenie. A to autko ma mocy całkiem sporo. Będzie bardziej reakcja wizualnie na ten samochód. I też jestem ciekaw, co będą mówić youtuberzy, jak zobaczą, że znowu kupiłem żółtego Mercedesa. Jak zostawicie tu trzydzieści tysięcy łapek w górę, to nagrywamy reakcję youtuberów na przyspieszenie tego samochodu. I też reakcję tej pani, nie, reakcję tej pani na przyspieszenie po dotarciu i tak <laughs> nagramy. Tak jak już mówiłem, jesteśmy we Wrocławiu. Pierwszą osobą, która będzie reagować na to auto, jest Konopskyy. Potem jak on zareaguje, może pójdziemy razem coś zjeść i uderzymy na Warszawę. Jutro nagramy reakcję. Ono jest bardzo niskie. Prawie że no tak ledwo ręka wchodzi. Mega spoko, mi się w ogóle podoba on na fabrycznym zawieszeniu. Nie spodziewałem się, że on będzie taki niziutki. Samochód jest śliczny. Także na sam start czekamy na Konopa. Niedługo Mikołaj powinien tutaj być. Zapraszam was też na mojego Instagrama, bo tam na pewno teraz tego samochodu będzie dużo. Czekamy na pierwszego Jupitera. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam.
Siemanko.
Cześć, cześć, cześć. Co tam słychać? Słyszałem, że nowy rydwan sobie za...
Nowy rydwan jest. Został zakupiony, niestety nie przetestujemy prędkości. Ze względu na to, że ma dwadzieścia kilometrów przebiegu.
Tak, bo dzisiaj... Aha, to musisz go dotrzeć.
Muszę go dotrzeć. To będzie taki...
Czyli to musi być jakiś mocniejszy silnik w takim razie, jak, jak trzeba docierać.
Jest mocniejszy silnik, to będzie reakcja wizualna.
Okej, czy to będzie Mercedes?
Zapraszam.
Coś ty wybrał tym razem? Nie wiem.
Zobaczysz. No, gdzieś tu stoi.
Czekaj, ja już tutaj może... Ja tam widzę Porsche jakieś.
Może być to Porsche, aczkolwiek może być to coś bardziej rzucającego się w oczy.
Czekaj, ja tam widzę jakąś żółtą bestię. Ty chyba już miałeś kiedyś coś żółtego, nie?
Miałem żółtą bestię kiedyś.
To teraz masz może drugą?
Jest taka szansa.
<laughs> Nie gadaj, że to jest to. O, jest zajebiste, to jest Cela trzydzieści pięć?
<laughs> cztery pięć S.
cztery pięć S, ja pierdolę.
cztery pięć.
Ale piękniutki człowieku. Ale zajebisty. Kurwa, panie. Sztos! Mega mi się podoba w ogóle.
Ten grill, nie? Ale ty możesz u siebie go wymienić chyba.
Grill jest sztosem.
Tak mi się wydaje.
E, tak, mo można dokupić grill, bo ja mam C L A dwieście pięćdziesiąt i mi się tak nie podoba za bardzo tamten grill. Człowieku, dziewiętnastka.
Dziewiętnastka.
Ale zajebisty, podoba mi się ten efekt.
Wystający, nie?
Wystającą gwiazdą, to jest taki sztos.
Z tyłu zlikwidowałem znaczki, żeby był mniej, bardziej niepozorny.
O!
Bardziej mi się podoba bez znaczków, tak jest estetyczniej.
Tak, tak, tak. Możesz podpuścić jakichś frajerów na wyjściu.
Tak, dokładnie.
Piąteczka plus dziesięć do speeda, zajebiście.
Zapraszam do środka. Tylko tam są opony, ale zapraszam do środka.
Oczywiście. Panie. Nie no, kurwa. Inny feeling totalnie. Zmienić samochód. Lekko ci zepsuję tutaj fotel.
<laughs> Spoko, spoko.
Kurde, nawet masz lepszy kluczyk ode mnie. Mogę odpalić?
Odpal.
No, brzmi. Tutaj sobie ustawiasz tryby.
Tak, możesz sobie rejs wrzucić, żeby posłuchać dźwięku.
Mogę kliknąć tego.
Możesz, tak, możesz.
O,
To jest tak pierdzi trochę, no.
Zajebisty człowieku. Powiem ci, że mega się cieszę dla ciebie, panie Pawle. Mega mi się podoba. Bardzo dobry wybór, porządna marka. Będziesz teraz smokować wszystkie Kaudice i B M W.
A jak?
W ogóle zajebiste są hamulce na czerwono.
Tak, ale one są w ogóle wielkie. Są...
No muszą być wielkie do takich kurwa.
No.
Kurwa. Zajebiste, zajebiste. Gratuluję, gratuluję.
Dziękuję, dziękuję.
Super sprawa.
Dojechaliśmy już do hotelu w Warszawie. Jutro wstajemy rano i jedziemy spotkać się z Yoshim, z Frelim oraz Szymkiem. No i oczywiście nagramy ich reakcję na samochód. Także do jutra. W sumie ja tego samochodu za dnia nie widziałem jeszcze. No bo wczoraj odebraliśmy go, było już ciemno.
My tylko to, co w salonie się widziało.
Tak, to co w salonie się widziało. Stoi tam w ogóle?
O, tak się rzuca w oczy, że, że nie idzie go przeoczyć.
Stoi.
Nie no, fajny jest. I lepiej, dużo lepiej wygląda niż tamten twój.
Piękny.
Jak ja widzę różnicę, to już naprawdę jest duża <laughs> różnica.
Dzień dobry.
Zeno się tak czule dzisiaj nie witał rano.
O, zimne skóry! Ohoho! W ogóle mam grzane i wentylowane fotele, także fajnie na lato. Jedziemy do Yoshiego. Dojechaliśmy do Filipka.
No dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj zareagujemy na auto. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem w komentarzu, napiszcie wow, niezła fura, wariacie.
O. <laughs> Jest z nami też Freli i yy, Astusiek.
Dzień dobry. Cześć.
I idziemy. Cześć! <laughs> I tak niepewnie, cześć!
Cześć. Cześć. Ej, ale jakie ładne światło. Patrz, bo ty robisz takie przebitki, to ja czekaj, ja, ja umiem teraz.
No, no. Dobra, zrób dla widza.
Ale bo ty masz podgląd. O, jakie to jest fajne P O V, też chcę taki aparat. Jaki ty masz fajne to jest.
Mogę ci sprzedać!
Wow, ej, sprzedasz mi ten aparat?
Sprzedam ci! Szerszy obiektyw.
Jaki on jest szeroki!
dwadzieścia tysięcy jest twój!
Dobra, yy, czekaj. Tu masz yy, zaliczkę.
O, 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 dobra, to...
Przelicz. Jak... Ej, czekaj, czy ja jestem jeszcze szerszy na tym? Wow! Przepraszam widzowie, że się tak podniecam, ale to jest totalnie zajebiste. Serio, zostawcie lajka, bo jak nie zostawisz, to przyjdę do ciebie do domu i ci zrobię drive-by shooting. Czaisz, wariacie? Dobra, oddawajcie moje pieniądze. Czyli nie dasz mi za to, nie? Tego.
Nie, nie, nie.
Dobra, to chowam wtedy. Właśnie widzowie, ponoć w windzie psuje się audio. Przekonajmy się. Jak zamyka się winda, to mój mikrofon na przykład zaczyna inaczej brzmieć. Teraz brzmimy chyba jeszcze normalnie. Wow, a teraz zamkniemy drzwi. Zamkniemy drzwi.
Dobra, i teraz niech montażysta nałoży low passa na audio.
Gdzie fura jest? Gdzie zaparkowałeś?
Zobaczysz, idziemy, idziemy na spacerek.
Ja zobaczyć. Dobra, ale jak to będzie jakieś gówno, to bijemy go, nie?
Ja mam trzy strzały co do auta. Albo jest Tourek, Toarek, albo jest e, jakaś C-klasa, albo jest e, Mustang, bo ostatnio wstawiałeś storki z Mustangiem.
No.
A to nie śledzisz filmów, bo tam mówiliśmy, że nie będzie.
Że nie będzie Mustanga, tak?
Oj, oj, oj.
<laughs>
Nie, my oglądamy codziennie, właśnie z dzwonem mamy wszystko odpalone, wiesz o co chodzi, no.
Ta, no, normalnie.
O stary, patrz!
Passat.
Passat, człowieku, jeden dziewięć turbo diesel! Ja! Ja pierdolę, na ukraińskich blachach sprowadzany, stary, ale
Ja!
Nie spodziewałem się, że Passat to jest klasa, ale powiem ci tak, to naj, najlepsi, najwięksi Polacy jeżdżą takimi autami akurat, więc
Ej, a to nie jest ten? Yy...
Mówisz?
wszystko się zgadza.
Nie, ten nowszy Passat, patrz tu!
O kurde,
Wow!
nie!
Widzisz felgę, kurwa, siedemnastka!
Ej, a nagle się okazuje, że tego.
Ja już widzę, ja już wiem, już kurwa wiem.
O kurwa, co? Subaru, kurwa!
Subaru, kurwa!
Stary! Osrane lusterko!
Ej, dobra stary, a tak serio to które to?
No nie domyślasz się?
O! Kurde, faja! Dobra, ty, mogę wsiąść przez dach? Ja mam prawo jazdy z Ukrainy, ale jest. Kurde, ale zajebiste! Jakie to jest w środku zajebiste! Nie no, powiem ci, że będziesz mówił Hejmerc, Hejmerc.
Hej, Mercedes. Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Kurde, ale powiem ci, że
To jest C-klasa? Czy to jest C L A?
C L A cztery pięć S A M G.
A M G to dopiero...
cztery pięć S A M G.
Czyli...
Czyli dopiero... Ej, a może będziemy jechać teraz, nie?
Tak, tylko że to jest reakcja wizualna. Ze względu na to, że samochód ma pięćset kilometrów przebiegu, jest niedotarty. Nie możemy go tyrać, niestety.
To po co ty przyjechałeś tutaj w ogóle?
Taka wymówka.
trzydzieści tysięcy lajków i wtedy na przyspieszenie będzie reakcja.
Słuchajcie widzowie, dwadzieścia pięć tysięcy.
trzydzieści.
Ale Filipek chce się z nami spotkać.
trzydzieści jeden.
A, no dokładnie. To, to, to dziesięć lajków i
No.
Ej, dobra, podjedźmy, ja
przyjedziemy.
Dzięki, daj!
mam znajomego mechanika, on trochę licznik do tysiąca podpali i możemy jechać,
Wytyfy.
Czemu się bagaż otwiera?
problem.
Halo!
Bo nie, nie ma takiego, to A-klasa jest.
Ale pikło coś przecież!
Nie, to kopa za po prostu.
Nie no, pikło, zrobiło pik!
Se...
O,
O!
Ty!
teraz za kopa. Ale to patrz, O M G to nie jest ten Akrapowicz.
A czy a wydechy jakie są?
No, Atrapowicz to jest.
Ach, to dobra.
Atrapowicz. <laughs>
A to co, to z tego nie bucha dym?
Bucha dym, ale to jest sztuczne.
Ale zobacz, schyl się, schyl się.
Schyl się, tam jest jedna rurka w środku.
Tam są rury.
Taki skam.
Podoba mi się, ale nie podoba mi się, że nie będziemy dzisiaj zapierdzielać.
No nie będziemy robić tak szybko wrum wrum niestety.
No, ale ładnie.
A to nie jest tak, że nie miało być już cela, jak gadaliśmy ostatnio.
<laughs> Miało nie być.
Daj się kluczyk.
Mogę mu ufać?
No jasne, że tak.
On nie ma prawa jazdy.
Pa Paweł.
A on nie zdał przecież.
Nie zdał prawa jazdy trzy razy.
Zdałem! Po, na, nie, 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 chcę tylko zobaczyć
Nie.
Czekaj, gdzie są kluczyki?
kluczyk, jak wygląda, nie?
Zaraz, tak proszę, o.
Pokaż. Fajny, fajny, zamknij drzwi.
Zamknij.
On nie wie, że tam guzik chyba trzeba nacisnąć. Wie.
Gdzie to jest gałka do biegów teraz? Nie.
No, nie popsuj!
No ręczny bym może wyłączył, co? Ręczny wyłącz, ty debilu.
On nie ogarnie tego auta.
Nie ogarnia!
Ręczny!
Nie! Felga, stój, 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 stój! Stój, chłopie, wysiadaj!
Nie sraj żaby! Nie sraj żaby!
Wysiadaj, nie, nie, wysiadaj! Kurwa!
Ręczny.
Ręczny! Kur...
Debil!
Nie no, przecież on nie patrzy w lusterko nawet. To się źle skończy.
Gdzie tu się ręczny spuści?
Nie ma ręcznego! To jest, w sensie, to jest antydebilowe, to jest... <laughs> Chodź!
Ręcznego nie mogłem stać. Chciałem odjechać i chuj tam, no.
Ej, czemu te cup holdery nie działają?
Nie wiem, nie używałem ich jeszcze.
Bo właśnie one takie są, że... Zobacz sobie.
Ale co w nich jest nie tak?
No właśnie...
No przecież to się rozszerza!
I ci działa!
Chłopie, to jest Mercedes!
Bo to jest taka technologia, że wszystko tam włożysz.
Tak!
Dobra, pod maskę dawaj, ma maseczkę.
A tu dwie turbiny masz, nie?
Maseczkę, a ja nie otwierałem jeszcze maseczki.
Wiesz? Jeszcze nowe, czujesz to kur... No poniuchaj!
I widzisz?
Stefan Heikenwalder, czaisz to?
Stefan Heywender! W ogóle wiecie, że serio tak jest, że on składał jakby ten silnik?
Ja, ja wiem o tym. On go składał ręcznie, no.
Okej, no. Tak, no. Jak Jawor będzie w Niemczech, może pojechać i powiedzieć: siema, gdzie jest Stefan Heywender?
Ale nawet jakby się tutaj, jakby się tutaj coś rozwaliło, to przyjeżdża ten Stefan, kur... cały i naprawia to.
Ja.
Ale to ma tylko cztery cylindry, to słabo.
O.
To słabo, słabo.
Passat lepszy, nie by był.
No Passat tam miał V dwanaście, nie?
No. No.
Passaty mają nawet silniki od Bugatti.
Tak?
No, W osiem.
Ale od Veyrona?
No, W osiem, no.
Zajebiście.
Ty patrz, tu masz plus i możesz zmienić sobie minus. Jedziesz do tyłu wtedy.
A tu na baterię.
Tak. No ale turbiny nie ma na wierzchu, no gdzie tu kurwa zblało?
A co się stanie, jak przekręcisz to tutaj?
Ma ten.
No tam jest olej wlewasz ty. Lepę.
A może, a może...
Chłopaku, kur...
Się to odkręca, ty nasikasz.
Ale ja mam zbyt y, lekki mocz, musi być stężony.
No to naplujesz jeszcze. Daj, Paweł, ja próbuję.
Nie, wiesz co ja to zrobię?
Dobry.
Dzień dobry.
Dawno się nie widzieliśmy.
Dawno się nie widzieliśmy, hejka.
Hejka, co tam?
Dobrze wszystko?
Typujemy. Eee, ja zaczynam.
Tak.
Audi R S trzy, nowe, ewentualnie S trzy, ewentualnie Q osiem jeszcze myślałem Audi.
Q trzy, tak?
A Natalia mówi R S Q trzy, ale...
I oczywiście jak Audi to zielone obstawiamy.
No jakiś taki kolor jebitny będzie, nie?
Ja nawet nie wiem, co to są za auta.
Jeszcze Tuareg ewentualnie, wasze marzenia, ale no...
Zapraszamy na spacer.
Dobra, let's go. A, a jaki kolor?
Tradycyjnie. Zobaczycie.
Ile kilometrów macie przejechanych?
Jeszcze nie jest dotarty niestety.
Okej, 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 okej.
tysiąc czterysta mamy zrobione.
Uuu, to i tak żeście trzepnęli.
Jeździliśmy po, do Łodzi z powrotem wczoraj, ale i tak jeszcze, tak no.
Serio?
Także to jest reakcja wizualna, ale myślę, że taka jest wystarczająca.
Dobra.
Ale to może być znowu jakiś bait. I kupili auto dla pracownika znowu.
To może nie, no już nie, już nie, już nie, już nie. To, ja też bym się nie zdziwił, ale ja już powiedziałem, ja już wszystkiego się mogę spodziewać.
Ja bym się wtedy nie zdziwiła.
Wszystkiego możesz się spodziewać?
No nie gadaj, że... O, A M G!
Ale że znowu żółty powrót?
A M G!
No to tego się nie spodziewałem.
Nie, to się ja też nie spodziewałem, że będzie powrót do
Ja też nie.
Tak podejrzewałem.
Mercedesa. Ale ty, ja na początku pierwsza myśl, ten sam, nie, że odkupiłeś tamten, ale...
Nie no, odkupić nie odkupiłem.
No dobra, to nie trafiliśmy, Natalia. No, grubo. Fajnie, fajny kolor. Tylko brakuje na, lotka na czarno by ten, ale... No lepsza niż Scirocco, nie będę ukrywał, nie? Le, lepsza niż Scirocco.
Zapraszam do środka.
Uuu, brązowe skórki. Ja mogę usiąść?
Zapraszam.
Tego to też się nie spodziewałam.
No, tak totalnie inaczej chciałem.
Czekaj, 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 Natalia. Trzeba buty wytrzepać.
Pachnie jeszcze?
Nie mam jeszcze węchu aż tak, więc nie wiem, ale...
Nie. Pachnie.
No znamy środek, nie? Ale kozak.
Znany, no.
Fajnie, naprawdę fajna furka. Ale no nie spodziewałem się, myślałem, że jakieś Audi.
Nice, no.
Czy ty się nie zarzekałeś, że już nigdy więcej jaskrawych kolorów na filmie którymś? Jak mówiłeś o Mercedesie?
Zarzekałem się.
Nie, ale dobrze, dobrze, nie, dobrze, nie czarny, że nie biały.
Zarzekałem się. Nie no, serduszko, serduszko mówiło weź go z powrotem, nie?
Kurde, kozak, no co mam powiedzieć? No czekam na przejażdżkę teraz, nie? Bo tutaj przejażdżka, przejażdżka będzie najciekawsza, nie?
Jak do... Ja... Coś tam robił właśnie. Jak dotrzemy...
Jak to, ile?
Yy, dwa, dwa i pół, coś takiego.
Dwa i, no, dwa i pół.
Dwa i pół.